Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałem pokazać ciekawy, ciekawą maszynę. O tyle, że ich jest, wydaje mi się, że mało. To raz, a dwa, wydaje mi się, że w takim stanie tym bardziej ich jest mało. Sporo mniej niż, niż ogólnie, ogólna liczba. Co to jest? Jest to pług, pług do dzika lub do Ursusa C trzysta osiem. Pług produkowany przez Unię Grudziądz. Symbol tego pługa to jest M P O jeden. Pewnie ten skrót jakoś można rozszyfrować, ale no nie zastanawiałem się nad tym, powiem szczerze. Pewnie pług obracany czy obrotowy to pewnie to P O, a M, nie wiem, może mały. W każdym razie numer fabryczny tej sztuki to trzysta sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąty drugi rok produkcji, ciężar netto sześćdziesiąt osiem i cena siedemset pięćdziesiąt złotych. Także no ciężar faktycznie nie jest duży. Co w tym pługu jest takiego, czego z reguły nie ma i na przykład nie ma w naszym pługu? E, nasz pług widzieliście ostatnio, jak tato pokazywał. No jest, wydaje mi się, że bardziej zużyty. Myślę, że na pewno bardziej zużyty. E, w naszym pługu nie ma tego e, kroju talerzowego, e, który jest tutaj. E, to pewnie do jakiejś tam e, łąki czy coś, może or-, orki, to by byłoby przydatne. Ten nasz pług to, e, nasz pług to był w ogóle ciekawostka, bo on przez jakiś czas współpracował z trzydziestką. E, ten natomiast kupiony od Jarka, ale nie jest, nie, nie dla nas, że tak powiem, tylko kupił go Michał. Będzie to zestaw z, z dzikiem, którego, którego skrzynię mu składałem jakiś czas temu, co, co widzieliście na filmach. E, widzicie, tak to jest z kolegami. Ja kupiłem pług, się śmieję oczywiście, żartuję, ale kupiłem pług, bo mówię, a Michał ma dzika, ja mam dzika, jeszcze jeden Michał może będzie miał dzika i tak sobie pomyślałem, zresztą tak wam mówiłem o tym, że mówię, kiedyś się zarzekałem, że nie będę miał pługa, ale kupiłem, bo mówię, może gdzieś na zlotach się będziemy razem spotykać, to wystarczy nam jeden pług. No i o, kupiłem pług, a tu Michał też sobie taki zafundował. No ale oczywiście tutaj no ten pług naprawdę warty zachowania, e, warty skolekcjonowania, że tak powiem. Tu widzicie, jest ta stopka do, do, za, do zatrzasku. Ten zatrzask, e, nie mam wam teraz jak to pokazać, bo nie mam pod ręką zaczepu. Jak znajdę zaczep, to wam pokażę, na czym to polegało. Bo ten pług obraca się cały w tej swojej osi. To nie jest tak, że obraca się sama jakaś tutaj jest wytulejowana ta, ta rama czy coś, tylko on się obraca na tym zaczepie okrągłym, na tym czopie, obraca się w zaczepie i na zaczepie jest taki półkolisty, taki półksiężyc, na którym się montuje takie, takie zatrzaski, w które on wskakuje. One są tak ścięte z jednej strony, no i można je regulować. One mają ząbki, na tym półksiężycu można je regulować, przez to to wychylenie może być w pewnym zakresie regulowane.
Co zależne też jest pewnie, powiem szczerze, nie teoretyzuję tutaj, bo nigdy nie miałem okazji orać dzikiem, ale no podejrzewam, że chodzi w zależności też od, od pochylenia, od głębokości bruzdy, to też trzeba ten pług wtedy wypoziomować w ten sposób. No inaczej to wszystko przebiega niż w ciągnikowym pługu, inaczej niż w ciąganym, inaczej niż w zawieszanym i tak dalej, i tak dalej. Ten pług generalnie tam w komentarzach, jak a propos dzika było, był temat, to niektórzy pisali, że no może i konia zastąpił, ale trzeba było się z nim na, naszarpać, jak i z koniem. Czy ja wiem, czy aż tak trzeba było się naszarpać? Nie wiem, bo nie miałem okazji tym bardziej porównać. Dopiero będę miał okazję pewnie spróbować orki dzikiem, jak, jak zrobimy tego naszego. Ale z pewnością duża, duża, wszystko zależy od tego, jak się używało tego dzika, czyli na jakim terenie, na jakiej glebie, jak on był ustawiony ten pług, bo wiecie, to wszystko też, też jest istotne mimo wszystko. Tam ktoś też napisał w komentarzu, czy to na forum u nas, pamiętam, taka opinia była, że jak się pług poprawnie ustawiło i ziemia była w miarę taka nie za ciężka do, do, do uprawy, to tak naprawdę można było w dziku włączyć blokadę i puścić kierownicę i on sobie sam szedł w bruździe. I, i takie też filmy na, na YouTubie widziałem, że są, także, także jest to, musi być jakieś ziarno prawdy w tym. Tu jeszcze ciekawostka w tym pługu. Teraz to może mniej widać, bo on się tu zagłębił nieco, ale jak go przechylimy na drugą stronę, to zobaczcie, ten lemiesz praktycznie w ogóle nie zużyty. Ten jest troszkę zużyty i nawet lekko zagięta końcówka, trzeba byłoby to sklepać. Więc wygląda na to, że było orane głównie w jednym kierunku. Tam też ostatnio, jak wrzucałem w tym miksie Damiana orkę akurat, tam jego teść na filmie orał. On ma tam troszkę inny pług, bo on ma chyba od Agri przystosowany do tego dzika, natomiast tam niektórzy pisali, no czemu pług obrotowy, a czemu on się wycofuje zamiast obrócić pług. No wiecie, jak macie dziesięć kroków wstecz, to obracanie tego pługa to wydaje się więc bardziej, można powiedzieć, może nie tyle, że kłopotliwe, no ale nawracanie z tym dzikiem, wyjeżdżanie z bruzdy, obracanie go, to na takim krótkim odcinku, jak to jest dwukrotność długości dzika z kierownicą, to, to nie ma większego sensu moim zdaniem i faktycznie lepiej było wycofywać. I być może ktoś tutaj tak samo go używał. Także płużek naprawdę fajny, aż pewnie dylemat Michał będzie miał, czy go odnawiać. No ja to już go widzę w takiej zieleni ładnej, odnowiony, bo, bo naprawdę fajnie by się prezentował, tym bardziej jak dzik byłby odmalowany, to tym bardziej ten pług. I co tu jeszcze jest takiego, można powiedzieć, w jakimś sensie unikatowego? To kółko. One są bardzo nietrwałe, te kółka. Gdzieś jakbyśmy po bruku po nim przejechali, tak wedle relacji tu Jarka, bo prawdopodobnie chyba te same są w kosiarce, czy w glebogryzarce.
Nie, on mówił w glebogryzarce, zdaje się. I, i to po prostu pękają te kółka, także ja u siebie tego nie mam. Ono tak naprawdę służy do przemieszczania się, bo jak jedziecie tak o, na wprost, w sensie są równo ustawione poziomo, można powiedzieć, te obydwie, obydwa korpusy, no to na tym się może toczyć, na tym kółku i nie musicie tego pługa, wiecie, trzymać w, w, na kierownicy tego ciężaru, chociaż pług się równoważy, waga pługa się równoważy przez dobranie odpowiedniej ilości obciążników, które są z przodu na wsporniku, na tej ramie pod maską założone, takie talerze. Więc teoretycznie powinno być to w miarę wyważone, ale wiadomo jak to w praktyce zawsze lepiej, żeby się toczyło, niż, niż mimo wszystko trzymać go, szczególnie na nierównej drodze. Także jakby ktoś swoją drogą gdzieś z jakiejś maszyny takie kółka miał, nawet bez tego, bez tej, bez tych widełek, ale chociaż samo kółko jakieś podobne nawet, to chętnie bym odkupił, bo może by się udało w tym naszym pługu to doposażyć. No i co? Będę musiał sobie porównać wszystko, żeby ewentualnie coś na wzór w naszym dorobić, póki jest okazja, bo Michał za jakiś czas będzie go dopiero odbierał. Lemiesze, tak porównałem na szybko, są bardzo podobne wielkością do pługa podorywkowego, tego co mamy pięcioskibowego P Z pięć, natomiast nie pasują, różnią się rozstawem. Tak nie mierzyłem ich, ale na pierwszy rzut oka od razu widzę, że rozstaw śrub jest inny, szerzej jest w tym pługu niż w podorywkowym. A teraz pozwólcie jeszcze, że zerkniemy do katalogu, katalogu maszyn rolniczych z sześćdziesiątego czwartego roku. Katalog R, R O trzy czy R zero trzy. O takim symbolu mam katalog różnych sprzętów rolniczych. Kiedyś Wam pokazywałem w którymś odcinku. I tam też znajduje się właśnie jedna, na jednej z kart pług obracalny M P O jeden do ciągnika jednoosiowego, w nawiasie karzeł, czyli to pewnie tak jak były te nazwy typu piorun, typu jakie tam jeszcze były, orzeł chyba, sokół, takie różne tam były nazwy pługów. Zwycięzca, no to tutaj był, był zwany karłem. I teraz tak, no przeznaczenie, co mnie tutaj w sumie zaskoczyło w tym opisie w katalogu, ponieważ tam w ostatniej części, w ostatniej sekcji tego katalogu są pokazane maszyny współpracujące z Ursusem C trzysta osiem. Tak to jest wymienione, ale w tamtych latach produkowany był również dzik, który w sumie w tym katalogu jest pokazany. A zaskoczyło mnie tutaj w przeznaczeniu, no oczywiście jest napisane, że pług obracalny, przeznaczony do płaskiej jednostronnej orki gleb lekkich i średnio zwięzłych w terenie płaskim i falistym. No to to jakby normalna rzecz.
No i nadaje się szczególnie do uprawy małych pól w ogrodnictwie i sadownictwie, to też zrozumiałe, no bo mały pług, mały ciągnik, więc przeznaczony typowo, tak jak, tak jak i ciągnik, do takiej małej, małoobszarowych upraw. Natomiast ostatnie zdanie, że przystosowany wyłącznie do ciągnika jednoosiowego Ursus C trzysta osiem, to mnie najbardziej zaskoczyło, bo generalnie ten pług przecież będzie pasował też do dzika, no chyba że się czymś, że się mylę, ale no nie sądzę, bo generalnie tutaj ten sworzeń, który się wsuwa w zaczep, jest ten sam. O ile sam zaczep nie pasuje z dzika do, do trzysta osiem i odwrotnie, bo tamte sworznie mocujące są nieco inne, to tutaj no nie widzę, powiem szczerze, tak na, na chłopski rozum różnicy, która by to mogła tutaj przeszkadzać. No ale nie wiem, może ktoś z Was się orientuje, jakie były jeszcze różnice, to, to dajcie znać w komentarzach. Natomiast ciekawostka tutaj wedle szkicu, to też widzicie, że jest tak samo ta zapadka do, do obracania tego pługa, jest kółko podporowe, ale krój jest tutaj taki nożowy, nawet dwa są, widzę tutaj zamontowane, że nie trzeba ich przekładać. Natomiast tak jak u Michała widzieliście, na tym pługu jest krój talerzowy, więc inna, inna wersja. Wydaje mi się, że talerzowy to nawet może lepiej by się sprawdzał. Rzut okiem jeszcze na dane techniczne. Liczba korpusów oczywiście jeden, czynnych, no tutaj to jest tak nazwane, no bo wiadomo, że w danej chwili się tylko jednym operuje, więc nie jest to, to pług dwuskibowy, choćby się tak mogło wydawać na pierwszy rzut oka. E, szerokość orki do dwudziestu sześciu centymetrów, głębokość do dwudziestu dwóch, wydajność sześć setnych hektara na godzinę. E, no i wymiary, no to tam już mniej powiedzmy istotne, ciężar pięćdziesiąt pięć kilogramów, to też jest drobna różnica, ponieważ tam, jak dobrze pamiętam, na tabliczce było podane chyba sześćdziesiąt osiem na tej tabliczce u Michała, więc tutaj też drobna, drobna różnica. No i ciągnik jednoosiowy o mocy ośmiu koni i obsługa jeden człowiek, <laughs> traktorzysta. No bo tak, bo to ten sam, co prowadzi, prowadzi ciągnik. No i w, w zasadzie tutaj jest podane wyposażenie, lemiesz, klucz, instrukcja obsługi. No i taki krótki opis budowy, że ma dwa korpusy lewej i prawej o powierzchni roboczej cylindroidalnej ustawione na rurowym grządzielu. No to to wiecie, ta główna jakby rama tutaj tych, tego pługa pod kątem prostym i przed każdym z korpusów umocowany jest do grządziela krój nożowy. No to tak jak też przed chwilą wspomniałem, mechanizm blokowania również trzy, trzypozycyjny jest tu opisany, czyli lewo, prawo, stronna orka i transport, czyli na środku na tym kole.
I zmianę ustawienia korpusów uzyskuje się przez odciągnięcie pedałem zatrzasku z zapadki na mechanizmie blokowania znajdującym się przy ciągniku i obrócenie ręką uchwytu. Ręką czy też nogą, myślę, można to zrobić, bo są tam takie specjalne jakby, jakby podpórki. Głębokość i szerokość orki reguluje się poprzez pokręcanie korbką mechanizmu regulującego znajdującego się przy zaczepie pługa. No jest tam taka korba do regulowania wysokości tego zaczepu, jakby powiedzmy tej tulei, w którą się wsuwa zaczep maszyny. Można ją regulować, zdaje się, chyba o pięć centymetrów w górę i w dół względem środka, czyli w sumie od, od górnej i dolnej skrajnego, górnego i dolnego skrajnego położenia mamy dziesięć centymetrów regulacji i w zasadzie to tylko tam można wyregulować, bo nic więcej. No i fabryka narzędzi rolniczych Unia, Grudziądz, ulica Pstrowskiego szesnaście, dawne województwo bydgoskie. Jeśli chodzi tutaj o producenta, niestety nie mamy chyba podanej ceny. Nie, tutaj w tym katalogu nie ma podanej, podanej ceny, natomiast jest również produkcji ze Świętokrzyskiej Fabryki Narzędzi Rolniczych Kunów koło Wierzbnika, to jest województwo kieleckie dawne, jest pług, który jednoskibowy do tego, również do tego ciągnika, ale już nie obrotowy, czyli takie, o, taka uproszczona wersja, która tutaj ma kilka charakterystycznych takich elementów tożsamych, myślę, że pasujących. I również jest napisana ciekawostka, że wyłącznie do ciągnika C trzysta osiem. E, szerokość orki, wszystko generalnie to samo. Zapadka jest inaczej zbudowana, e, a reszta podejrzewam, że, że pasuje i jest to pług jednostronny M P N, czyli nie, nie obrotowy już w tym momencie. I teraz tylko tutaj są dane tego, tego pługa, ale wszystko generalnie jest to samo, czyli również ciężar jest ciut większy o dziwo, bo jest sześćdziesiąt kilogramów, gdzie tamten podwójny miał wedle tego, wedle tego katalogu miał nieco mniejszą wagę, bo było pięćdziesiąt pięć, nie wiem z czego to wynika, jak oni to ważyli. No i tutaj generalnie regulacji jako takiej no nie ma, no tylko pozostaje ta, która jest na zaczepie pługa. Oczywiście mamy to blokowanie, również tą zapadkę, ale ona tylko służy do przestawiania względem orka i transport. No i to by było tyle, jeśli chodzi o pługi, o pługi w temacie tutaj do dzika czy do trzysta ósemki. Jeśli macie jakieś swoje takie sprzęty ciekawe do dzika, tych narzędzi czy do trzysta ósemki było kilka takich charakterystycznych jak pług, kultywator i tak dalej, to podsyłajcie, to może pokażemy jakoś na Facebooku, czy też na jednym z jakichś filmów. Także pozdrowienia i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych filmach.